Siedzę na betonie jak żołnierz w okopie, ze słowem w dłoni tworząc wersy w stopie. Jak dym z kominów wzlatuje do nieba, czasem na betonie znajdziesz złoty skarb. Rymy twarde, bez grzecznych manier. Pod nogami brud, w głowie plan jak kanier. W mroku latarni chowany talent. Z betonu róża w twe ręce spadnie. Róża na betonie, perła wśród kamieni. Na ulicy żyje, w tłumie się nie zmieni. Wierz w swoje siły w tym świecie szorstkim, bo nawet na betonie kwitnie coś boskim. Ściany szare, graffiti na ścianach. Każdy nowy wers jak walka gladiatora. W cieniu bloków zbiera blask ten kwiat. Patrz, jak rośnie dumnie, nie patrząc wstecz. Pod butem ciężar, beton pod nogami. Chociaż życie trudne, marzenia w chmurach mamy. Przetrwać, zapuścić korzenie mocne, bo róża na betonie wyrosła nieoczekiwanie. Róża na betonie, perła wśród kamieni. Na ulicy żyje, w tłumie się nie zmieni. Wierz w swoje siły w tym świecie szorstkim, bo nawet na betonie kwitnie coś boskim. Róża na betonie, perła wśród kamieni. Na ulicy żyje, w tłumie się nie zmieni. Wierz w swoje siły w tym świecie szorstkim, bo nawet na betonie kwitnie coś boskim. Róża na betonie, perła wśród kamieni. Na ulicy żyje, w tłumie się nie zmieni. Wierz w swoje siły w tym świecie szorstkim, bo nawet na betonie kwitnie coś boskim. Róża na betonie.